W tym momencie, w którym pisałam, to ja zawsze potrzebuję się tak naczytać różnych rzeczy, jakby sobie naładować głowę i później sobie myśleć, to jakby rozpisywać. Lubię też trochę mieć czasu, żeby móc te wszystkie motywy przerobić w sobie i mieć poczucie, że to rzeczywiście jest to, o co mi chodzi. I trochę tak było, jakby pierwszą wersję takiej wstępnego zarysu historii napisaliśmy w październiku, zaczęliśmy pracować, a cały tekst pisałam w styczniu, więc jakby ten czas był na namysł nad samą historią, a później taki intensywny okres pisania. Natomiast rzeczywiście ten, ta pierwsza historia była tylko punktem odbicia do pracy z reżyserem. I cała taki nasz ping-pong, jak to Michał nazywa, odbywał się przez następne jakieś chyba dwa miesiące. I po tym, jak już mieliśmy finalną wersję, taką, którą przeczytaliśmy na pierwszej próbie, dalej pracowaliśmy <laughs> nad tym, bo też zakładaliśmy taką, przez to, że to jest działanie w grupie, że tam są krasnoludki, zakładaliśmy też wolność dla, dla bo cały czas nam chodziło o wyzwolenie takiego ducha zabawy, więc chodziło nam o to też, żeby aktorzy też się tym trochę zarazili i, i sobie się tym pobawili i mogli to zastosować, więc cały czas było takie otwarcie na to, że zmienialiśmy dialogi, czy dopisywaliśmy, czy trochę pod kątem tego, co się działo na próbach. Więc rzeczywiście ta, ta praca dramaturgiczna się ciągnie <laughs> właściwie do, do teraz, bo jeszcze na przykład teraz eksperymentujemy nad finałem, tam już mieliśmy chyba ósmą <laughs> wersję, więc znaczy dla mnie to jest bardzo fajne. Na początku musiałam się wyzwolić z takiego przywiązania do tekstu, bo wiadomo, że coś jest takiego, jak jeszcze przez jakiś etap pracowałam tylko, tylko sama, jakby wypuściłam to, to musiałam się zdystansować do tego, ale później miałam dużo takiej zabawy właśnie z prze, przemieszczania, odwracania, bronienia też pewnych rzeczy przed właśnie, bo jak się pracuje z drugą osobą, to rzeczywiście pewne rzeczy, które dla mnie są oczywiste, nie są oczywiste dla tej drugiej osoby i dopiero tłumacząc je, byłam w stanie też odkryć, dlaczego, dlaczego to jest dla mnie ważne, czy dlaczego ten motyw, bo tam się o kilka rzeczy tak kłóciliśmy. Na przykład o, o to, żeby zła królowa była matką Śnieżki, a nie macochą. I to jest taki powrót do takich pierwszych, pierwszych baśni Grimmów, które to takiej pierwszej wersji, którą oni spisali, a która później się okazała, że tak powiem, za hardkorowa, <laughs> żeby ją dalej stosować, więc później zostało to przypisane na tą macochę i, i tak funkcjonuje. Ale tutaj dla mnie była bardzo ważna ta relacja, bo to jednak jest zupełnie inaczej nacechowana emocjonalnie relacja, jak to jest matka, córka i te próby zmiany Śnieżki przez matkę są takim doświadczeniem, które chyba też dużo dzieci ma szansę doświadczyć, w sensie takich prób, właśnie takiego poczucia, że się jest zmienianym przez rodziców, czy dostosowanym do czegoś. Tutaj to jest oczywiście sprowadzone do wielkiej, wielkiej sprawy i jakby to jest to, z czym trochę walczę.
Czyli wprowadzasz W, na scenę polską interpretację dotyczącą inicjacji Śnieżki tak naprawdę, takiej transformacji dojrze- okresu dojrzewania, kiedy ona rozumie, że matka może być na przykład jej rywalką, w jakimś tam sensie zagrożeniem, tak?
Mm.
Czy może być wykorzystana.
Właśnie, <laughs> bo to jest podstawowy temat tej bajki, natomiast przez to, że pisa-, pisałam ją dla dzieci od lat pięciu, to właśnie, prawdę mówiąc, ten temat starałam się tak przetransponować, żeby on był odczuwalny czy czytelny dla dzieci w tym wieku, czyli bardziej chodziło mi właśnie o pokazanie o, o to takie, o nacisk rodzica, a opór dziecka, czy jakby próba znalezienia swojej indywidualności niezależnie od jakiegoś naporu i próby, próby zmiany, a nie te całe podteksty takie edyp-, edypalne, nie? Bo ta bajka jest głównie, głównie o tym, o, takich, o takim dojrzewaniu Śnieżki do dojrzałości seksualnej, tak w, w takim sensie rzeczywistym tej ba-, baśni, prawda? A my jednak to, to pisaliśmy dla innej grupy wiekowej, więc dlatego troszeczkę, troszeczkę to nacisk położyliśmy na inne tematy po prostu.
No właśnie, bo gdyby pójść tropem braci Grimm, to można by było doszukiwać się różnych rzeczy, których dzisiaj przez poprawność moralną, polityczną albo jakąkolwiek inną, jakby trudno mówić o, o poziomach emocji, które są na pewno w wyjściowej baśni Grimmów.
Mhm. Tak. Tak, myślę, po prostu my o to, bo ja, dla mnie najważniejszy jest odbiorca po prostu. Ja to piszę dla, dla kogoś konkretnego i nie, dlatego nie chcę, dlatego się tak zdecydowałam, tak, tego tematu, aczkolwiek dla, ta, ta treść jest bardzo ważna, nie? Dlaczegoś te baśnie są opowiadane przez, prawda, setki lat, dlatego że ta treść jest dla nas cały czas aktualna i jakby my wszyscy, w ogóle ten problem, Edyp, <laughs> ten kompleks Edypa jest bardzo istotną rzeczą, która się pojawia w, w rozwoju emocjonalnym, natomiast jest to trudny temat. My na przykład mamy ten cykl emocji od Z do A i raz mieliśmy właśnie dyskusję o tym i to wszyscy, dla wszystkich się zawsze wydaje taki konstrukt, a później dopiero jak zaczyna, zaczynają analizować, jak to jest, rzeczywiście się dzieje w ich... Ja też na przykład mówiłam zawsze, że się ożenię z moim tatą, nie? <laughs> I to, <laughs> i to właśnie zawsze się jakoś tam przejawia, nie? Natomiast nie, wydaje, nie wydawało mi się to wtedy, jak to wymyślałam i pisałam, ważny temat dla takich dzieciaczków od, od pięciu lat. Po prostu chciałam tak, to, tak wymyślić te motywy, tak je skonstruować, żeby było jak najbliżej im po prostu. Więc jeżeli mówimy, dlatego jest ten punkt widzenia na Siedmiu Krasnoludków, dlatego że to jest, to są dzieci, tak? To są małe brzdące, które próbują się odnaleźć w grupie, są indywidualne, a jednocześnie działają razem i, i tak dalej. Więc ten temat też jest dlatego podjęty.
Czy macie tak, takie ambicje, potrzeby czy cokolwiek, żeby tą bajkę potem omawiać z dziećmi, na przykład żeby dyskutować o tym, żeby jakoś rozszerzyć to, co teoretycznie oczywiście na pierwszy, w pierwszym odbiorze może być takie zadziwiające właśnie, że ta matka podjęła taką drastyczną metodę.
Mhm. Mhm.
Oczywiście jest to w jakiś tam sposób wytłumaczone, co nią kierowało, czy pod czyim wpływem była, tak?
Mhm.
Ale czy, czy gdzieś uważasz, że, że ty jako na przykład scenarzysta albo w ogóle, że teatr powinien tłumaczyć bajki?
Mhm. Mhm. Wiesz co, myślę tak, że powinien pomagać w interpretacjach, ale też po, powinien pomagać tym, którzy rozmawiają z dziećmi, tak? Czyli trochę pomagać rodzicom, trochę pomagać nauczycielom, osobom, które przychodzą z dziećmi. Więc dlatego mamy w programie też tekst taki, który przybliża trochę tą tematykę, żeby tak trochę pewne motywy pod, podtłumaczyć. Natomiast, natomiast też, też będziemy prawdopodobnie robić taki materiał dla nauczycieli. Ten, cała ta sfera właśnie przygotowania materiałów dla nauczycieli jest właśnie teraz w sferze omawiania i, i przygotowania, bo już oczywiście to ten temat krąży nad nami <laughs> i w naszych głowach już od dłuższego czasu, tylko tak trochę mam wrażenie, że robimy to po kawałkach, a chciałabym, żeby to było bardziej takie jednak skomasowane i już było takim regularną aktywnością naszą, bo jednak przy, głównie przy tych spektaklach dla starszych, dla młodzieży robimy zawsze takie spotkania połączone właśnie ze spektaklem, które w jakiś sposób przybliżają ten temat, czy opowiadają bardziej.
Okej.
Mm.
Bardzo dziękuję.
Też dziękuję.